Szanowni Państwo, w związku z tym, że coraz więcej wiemy na temat koronawirusa, na temat jego rozwoju, przebiegu epidemii i rozwoju w pandemię, a jednocześnie dużego chaosu informacyjnego w każdym państwie i innych środków podejmowanych walki partyjnej przy tej okazji, gdzie oczywiście słyszymy jak zwykle przeciwstawne zupełnie opinie, informacje i zależnie od tego, którą partię kto popiera, temu bardziej czy mniej wierzy. Wydaje mi się, że powinniśmy więcej rozmawiać między sobą, tak jak staramy się w takich trudnych sytuacjach dzielić taką pocztą pantoflową informacjami, tak teraz sieć umożliwia nam dostęp do wzajemnej komunikacji i powinniśmy z tego korzystać. Wydaje mi się, że w tym trudnym czasie, w jakim wszyscy jesteśmy, pozamykani we własnych mieszkaniach, musimy utrzymać te kanały komunikacyjne i nie pozwalać na to, żebyśmy w, pogrążali się w chaosie informacyjnym. Dlatego spróbuję w krótkim tutaj wideo przedstawić kilka wniosków, które wydają mi się bardzo już pewne i oczywiste i wynikają zarówno z oglądu sytuacji bieżącej, i, ale także z pewnych już podsumowań, które się pojawiają. Oczywiście te podsumowania są cały czas obarczone szeregiem znaków zapytania, ale kilka rzeczy wydaje się, że już w tej chwili można podsumować. Opieram się tutaj w, w dużej mierze na programie Ewa Ewart poleca na temat właśnie koronawirusa i tego, co się wydarzyło w Chinach. Także materiałów udostępnianych przez Polską Akademię Nauk, a także oczywiście szeregu innych jeszcze informacji, które w przestrzeni publicznej się pojawiają. Wydaje mi się, że te wszystkie dane pozwalają nam na kilka właśnie takich wniosków, jak to, dlaczego epidemia koronawirusa stała się pandemią. Wydaje mi się, że to jest jedno z kluczowych, jeden z kluczowych problemów, bo on odpowiada nam od razu na szereg innych pytań. A więc mamy, mieliśmy epidemię SARS kilkanaście lat temu, która była podobnie wysoce zaraźliwa jak COVID, a jednak nie stała się pandemią i w, właśnie w programie Ewy Ewart, Ewa Ewart poleca pojawiła się taka teza, która wydaje mi się bardzo przekonująca, a więc to, że sama wysoka zarażalność takiego wirusa nie musi być czynnikiem determinującym powstanie pandemii. Może zostać ograniczona, ale kilka elementów złożyło się tutaj na to, że doszło do pandemii.
A więc po pierwsze jest to złożenie czasu i, i, wydarzeń, i wydarzeń. A więc czasowo pandemia, epidemia koronawirusa, która zapoczątkowana jeszcze w listopadzie, później w grudniu jej rozwój, reagowanie zostało opóźnione przez władze chińskie, które zdecydowały się na politykę utajniania informacji, karania osób, które je ujawniają. To pozornie przez władze chińskie było argumentowane tym, że nie chcą, aby doszło do paniki, no ale tak naprawdę ukrywanie tych informacji spowodowało efekt znacznie gorszy niż jakąś tam, powiedzmy, pewną panikę w tych pierwszych dniach, która to mogłaby spowodować mobilizację i, i pewne działania, które by ustrzegły już Chińczyków w Wuhan od, od rozprzestrzeniania tej epidemii. A więc te pierwsze tygodnie bardzo kluczowe dla rozprzestrzeniania się epidemii zostały nie tylko zmarnowane, ale no, spowodowały pewien proces, który później się nawarstwiał. Czyli karanie lekarza, który próbował informować o tym, że sytuacja jest bardzo groźna, porównywał to do właśnie SARS, co powodowało reakcję władz chińskich bardzo taką alergiczną. To był ten moment, kiedy niestety zaniechano odpowiednich działań. Natomiast druga rzecz to złożenie właśnie wydarzenia, jakim jest chiński Nowy Rok, który jest bardzo hucznie świętowany. Wówczas ludzie z całego świata zjeżdżają do Chin, żeby Chińczycy, którzy żyją w diasporze poza Chinami, zjeżdżają do Chin, żeby tam świętować w wielkich rodzinach, tak, ze swoimi bliskimi, a zaraz po Nowym Roku wracają do swoich miejsc zamieszkania. No i tutaj ten element złożył się jakby z tym ukrywaniem informacji, czyli nieświadomi zagrożeń Chińczycy wracali do Włoch, wracali do Stanów Zjednoczonych, do Europy, do innych miejsc, no i rozwozili ze sobą tą chorobę, która już w tej chwili, już wtedy była rozprzestrzeniona. A więc wspólne świętowanie, nieświadomość zagrożenia i jednocześnie właśnie szczególny charakter tych świąt, które powodowały, że właśnie ta migracja w jedną i drugą stronę była bardzo duża. I tutaj właśnie w północnych Włoszech, gdzie jest duża diaspora chińska, zagrożenie wzrosło lawinowo, czyli bardzo dużo, duża ilość Chińczyków właśnie z Wuhan wróciła do północnych Włoch i nastąpiła lawinowa eksplozja tej, tej epidemii, przeniesiona do Europy, zaczęła się rozprzestrzeniać w samej Europie.
A więc z jednej strony widzimy tutaj właśnie złożenie pewnych uwarunkowań, bez których epidemia nie stałaby się, mogłaby nie stać się pandemią. Nie mamy tutaj oczywiście pewności, ale, ale jest to bardzo istotne, żeby widzieć, że tu nie ma tego determinizmu. To, że jest bardzo wysoka zarażalność, to, że choroba bardzo szybko się rozprzestrzenia, nie musi spowodować pandemii. Było szereg takich chorób bardzo wysoko zaraźliwych i to w czasach znacznie wcześniejszych, jeszcze w starożytności, kiedy to, czy, czy w późniejszych także nie, nie, był, nie rozprzestrzeniały się do postaci pandemii. Natomiast tutaj właśnie złożenie tych kilku elementów spowodowało, że mamy, mamy dzisiaj zagrożenie dla całego świata. Drugi element to dlaczego wyszła z Chin, to jakby omówiłem, natomiast co się stało we Włoszech, oprócz tej diaspory, która w, w tej Italii, w okolicach Wenecji spowodowała pierwszą, pierwszy rzut choroby, natomiast później w Bergamo mieliśmy mecz Walencja-Bergamo, w wyniku którego doszło do drugiego rzutu choroby i tutaj właśnie przyczyną bezpośrednią był właśnie sam ten mecz. A więc mamy sytuację, w której dochodzi do konfliktu pomiędzy interesem państwa, pomiędzy biznesem, pomiędzy tym, żeby utrzymywać właśnie płynność wszelkiego rodzaju działań, jakie do tej pory były realizowane, a zbliżającą się, zbliżającym się zagrożeniem epidemiologicznym. I kwestia jest balansowania pomiędzy tymi dwoma elementami. Czy my stawiamy na to, na tą taką tak zwaną normalność w cudzysłowie, gdzie właśnie płynność biznesu cały czas jest, to, to są pewne działania zaplanowane, w które włożono ogromne e, nakłady finansowe. Nie chcemy z tego rezygnować w sposób oczywisty, chcemy utrzymać te działania, żeby nie, nie ponosić strat, a zagrożenie epidemiologiczne mogło wydawać się tutaj mniej istotne, bowiem no, w Bergamo nie było aż tak wielu zachorowań. Wydawało się, że nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żeby ten mecz się odbył. Tymczasem właśnie zebranie się dużej ilości osób na stadionie, trybuny pełne, do tego jeszcze kibiców z Hiszpanii, po każdym golu e, e, euforyczna radość, rzucanie się sobie w ramiona. No więc te, nawet jeżeli kilka osób tylko na stadionie było zarażonych e, koronawirusem, no to W sposób lawinowy natychmiast ta choroba się rozeszła, wrócili do domu, zagrazili swoich bliskich. Pamiętajmy, że ta choroba jest w początkowym stadium bezobjawowa, dopiero po jakimś czasie inkubacji pojawiają się pierwsze objawy, a więc jest, możemy zarażać, będąc zupełnie nieświadomymi tego, że, że zarażamy. I tutaj w Bergamo właśnie to upatruje się jako jedną z najważniejszych przyczyn wybuchu epidemii. W Polskiej Akademii Nauk, prezes Polskiej Akademii Nauk nazwał to wydarzenie bombą epidemiologiczną, która spowodowała natychmiastowy lawinowy narastanie osób chorych. Konsekwencje tego widzieliśmy w postaci ciężarówek wojskowych wywożących trumny. Zabrakło w ogóle trumien, ciała wywożono w takim długiej kawalkadzie samochodów. Naprawdę warto, wiem, że to brzmi bardzo brutalnie, ale zdecydowanie warto wiedzieć o tym, co się stało w Bergamo, wiedzieć o tym, co się stało w Chinach, żeby wyciągać wnioski dla nas samych, dla naszego, dla naszego otoczenia. A więc wiemy z tego wszystkiego, że bardzo istotną rzeczą jest to, że musimy mieć dostęp do rzetelnej informacji. Ta informacja musi być spójna i musi być przede wszystkim przekazywana przez specjalistów, którym bardziej ufamy niż politykom, i powinniśmy dowiadywać się, jeżeli jakieś decyzje zapadają, dlaczego one zapadają, co, co za nimi stoi. Absolutnie karygodne uważam, za karygodne uważam wszelkie próby wyciszania lekarzy. Na przykład Chin powinien naprawdę bardzo dobitnie nam uświadomić, że właśnie w tej sytuacji, jeżeli lekarz w szpitalu, który cały czas przy chorych na koronawirusa pracuje i on mówi o tym, że brakuje mu tego czy tamtego i za to jest zwalniany albo, albo jakieś inne szykany go dotykają, to wszyscy powinniśmy za takim lekarzem się ująć i go bronić, dlatego że tutaj kwestia nierozprzestrzeniania paniki jest absolutnym tylko parawanem dla ukrywania prawdziwej sytuacji w celach zapewne politycznych, więc musimy te wnioski wyciągać. Druga sprawa to oczywiście imprezy masowe i wszelkie aktywności masowe, tak jak właśnie no, tutaj mieliśmy mecz piłkarski, ale słyszymy w Rosji prezydent Putin odwołuje referendum. I nie czyni to zapewne tylko dlatego, żeby zadbać o zdrowie obywateli. Zapewne to jest główny czynnik działań, ale prezydent Putin, podejrzewam, patrzy o kilka kroków dalej. On się zastanawia także nad tym, co by się stało, jeżeli on to referendum przeprowadzi, a później będzie fala zachorowań, którą społeczeństwo natychmiast powiąże z referendum I będzie potężna fala no, protestów społecznych, protestów napędzanych kolejnymi chorymi i kolejnymi ludźmi, którzy umierają. To, to są rzeczy, które musimy widzieć kilka kroków w przód, a nie czekać na to, co się wydarzy. Nie czekajmy na to, żeby odwoływać ważne wydarzenia, które mają się wydarzyć w kwietniu, w maju, dlatego że nawet jeżeli e, zachorowalność zacznie spadać, e, to mamy przykład Bergamo, kolejnego rzutu choroby, kolejnych nawrotów takiej choroby. To, to nie wystarczy, że choroba zaczyna e, e, odpuszczać, mówiąc kolokwialnie. My musimy mieć na uwadze to, że, że to jest bardzo niebezpieczny wirus, który bardzo łatwo może się odnowić. W Chinach w tej chwili, gdzie wydawało się, że sprawa już jest zamknięta, zakończona, odnotowano znowu wzrost zachorowań. Co więcej, są osoby, które powtórnie chorują na koronawirusa. Test przynajmniej był pozytywny, a więc być może ten wirus mutuje bardzo szybko i można dwa razy na niego zachorować i będąc nieświadomym, bo ten drugi raz przechodzimy lżej, zarażać innych. A więc drugie ognisko choroby może powstać w każdej chwili i wydaje mi się, że tutaj no, jakiekolwiek czekanie z odwoływaniem takich właśnie masowych wydarzeń, które mają się być, jest bardzo, bardzo niebezpieczne dla społeczeństwa. Co zatem robić, aby ustrzec się przed zagrożeniem? No przede wszystkim oczywiście akcja Zostań w domu, która polega na tym, żeby unikać kontaktu z innymi osobami. Wiemy, że możemy spacerować, ale w grupach nie większych niż dwie osoby, bądź w rodzinie. Jeżeli jesteśmy rodziną, mieszkamy razem, to oczywiście to zaufanie do siebie możemy mieć i tylko do siebie. Jeżeli musimy się z kimś komunikować, zróbmy to przez Messenger, przez Facebook, Twitter, jakkolwiek, ale nie spotykajmy się w tym czasie. Albo tak jak Włosi, z balkonu na balkon, śpiewający piosenki, rozmawiający ze sobą, wspaniała forma komunikacji. Natomiast nie, nie idźmy, nie spotykajmy się w tej chwili w żadnych grupach, w żadnych grupach dyskusyjnych fizycznie. Co jest najważniejsze? Wydaje się, że najważniejsze są testy. I nie mówię tego dlatego, że jakaś partia jedna mówi tak, druga nie, ale dlatego, że testy w sposób logiczny odpowiadają nam natychmiast na pytanie, kto jest chory, a kto jest zdrowy. A przecież kluczowe przy ograniczaniu epidemii, a w tej chwili już pandemii, jest to, żeby oddzielić chorych od zdrowych. Jeżeli możemy szybko przeprowadzić test, to oddzielenie takiej osoby, która powinna zniknąć z przestrzeni publicznej i znaleźć się albo w kwarantannie domowej, ale nawet oddzielonej od rodziny, albo w szpitalu, To w ten sposób jesteśmy w stanie tą epidemię ograniczać. Druga kwestia to kwestia ciągle podnoszona kwestia maseczek, które w jednym kraju są absolutnie uznawane za niezbędne. W Czechach nie wolno wychodzić na ulicę bez maseczki. W innym kraju mówi się o tym, że maseczki nie są potrzebne i w ogóle noszą je, mają je nosić tylko chorzy. Cały czas o tym czytam w internecie. Są osoby, którym wdrukowano do głowy, że tylko chorzy mają nosić maseczki, poza tym w ogóle to jest głupota noszenie maseczek. Tymczasem w Bergamo te osoby, które poszły na stadion, one wszystkie były całkowicie przekonane, że są zdrowe i nikt nie, nie, nie miał wątpliwości co do tego. Dopiero później okazało się, że trzeba wywozić e, ciężarówkami trumny z, z miasta. A więc nie bądźmy naiwni, nie dajmy sobie wdrukowywać jakichś haseł, e, bo W H O nie zaleca noszenia masek. Oczywiście, że tak, ale my myślmy też samodzielnie. Nienoszenie masek to jest kwestia jakiegoś stadium tej choroby, rozwoju tej pandemii. I my musimy między sobą też się komunikować i weryfikować informacje, które gdzieś tam w przestrzeni publicznej się pojawiają. Właśnie ta niezgodność, to, że w jednym kraju jest tak, w drugim tak, to powoduje, że też mamy dużo wątpliwości. A więc jeżeli ktoś chce nosić maseczkę i ma taką no, potrzebę podyktowaną sytuacją, jaka dzisiaj się znajduje, nikt nie wie, czy jest zdrowy, czy chory, nikt nie może być tego sto procent pewnym. Każdy z nas musi gdzieś te zakupy w końcu zrobić. To noszenie maseczki wydaje mi się absolutnie usprawiedliwione. Jeżeli chodzi o brak środków ochrony w szpitalach, to jest to rzecz absolutnie nie do, nie do pojęcia. Jeżeli w szpitalach lekarze, którzy, nie tylko ci, którzy zajmują się chorymi na koronawirusa, ale przede wszystkim oni, chociaż mowa, mowa tu o całej służbie zdrowia, jeżeli oni nie będą mieli środków ochrony osobistej, to wtedy nic nas nie uratuje, dlatego że wszyscy chorzy będą dostawali ten wirus od lekarzy. Oni będą prędzej czy później się zarażą i będą przekazywać go kolejnym osobom, a te osoby będą wracać do domu i zarażać swoje rodziny. Wtedy żadna kwarantanna nam nie pomoże. Dlatego przede wszystkim musimy słuchać lekarzy. Jeżeli oni mówią, że czegoś brakuje, to zamiast ich uciszać, trzeba im wysłać rękawiczki i maseczki. To, że ich nie ma gdzieś na rynku, naprawdę nie jest żadnym wytłumaczeniem w trzydziestoośmiomilionowym państwie. Jest mnóstwo firm, mnóstwo osób prywatnych, które bardzo chętnie takie maseczki, takie rękawiczki wyprodukują, a szczególnie są to firmy, które w każdej chwili mogą się tym zająć. I kwestia jest pomysłu, kwestia jest kreatywności władz, które Zamiast mówić, że tego czy tamtego nie trzeba, po prostu powinny się skoncentrować na, na pewnym przestawieniu sposobu myślenia i zamiast uciszać ludzi, po prostu zrobić to, czego brakuje. I wydaje mi się, że w każdym kraju takie możliwości są. Wydaje mi się, że musimy dużo rozmawiać, musimy się wymieniać informacjami, ale unikać właśnie tych przekazów partyjnych, tego słuchania polityków, którzy no, widzą tylko gdzieś tam interes polityczny. Rozmawiajmy ze sobą i słuchajmy fachowców, specjalistów, rzetelnych programów, rzetelnych telewizji, które informują o sytuacji, a nie informują politycznie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych takich wpisów czy wideo, które będę starał się Państwu prezentować.